Dzisiaj może dzisiaj taki szybki odcinek, szybki no, dzisiaj taki odcinek z pokazaniem taktyki. Nikt nie chciał, ale dostajecie. Myślę, że może być nie najgorsza, to jest mój skład, Fofany sobie ewoluuje. Będzie nie najgorszą kartą, nie na długo, ale będzie no. Więc tak, przechodzimy już do taktyki. <clears throat> Gram na ofensywny. Formacja to cztery dwa dwa dwa. Na, na razie mega dobrze się gra. Yy, póki co, oczywiście, póki co, że to się może zmienić oczywiście. Ale póki co się mega dobrze gra. Tutaj jak widzicie, jak mam ustawionych piłkarzy. Tutaj jak widzicie, styl w obronie, zrównoważony, szerokość pięćdziesiąt pięć, głębokość pięćdziesiąt pięć, atak, konstruowanie akcji, szybkie konstruowanie akcji, stwarzanie szans, wybieganie do przodu, szerokość pięćdziesiąt jeden. Tutaj Jezu, komputer mi szaleje, przepraszam. Zagęszczanie szesnastki, tutaj pięć, trzy, trzy i wytyczne. Przejdźmy do wytycznych, sobie tutaj patrzcie, możecie sobie dać swoje, możecie dać moje. Tutaj na lewym napastniku, na Gakpo na przykład, jest wybiegaj za plecy, zrównoważona, zrównoważona szerokość gry, normalne przechwyty, podstawowe wsparcie obrony. Tutaj granie na szpicy, zrównoważona szerokość gry, normalne przechwytywanie i podstawowe wsparcie obrony. Ale raczej sobie polecam co najmniej na jednym sobie dać, zostawiać z przodu. Co najmniej na jednym, możecie na, na dwóch. Zidane, no to podstawowe wsparcie obrony, zrównoważone biegi pod bramkę, pilnuj pozycji, normalne przechwyty. No tutaj to samo w sumie na Martinelli. Tutaj jak widzicie na lewych obrońcach tak samo i prawym. No to samo, więc sobie teraz możecie skopiować na S P D na jeden lewy, ma ścisłe krycie, zrównoważony atak, normalne przechwyty, krycie skrzydła, pilnuj pozycji. Tutaj masz yy, na drugim, taki bardziej defensywny u mnie, przecinanie linię podań, ale tutaj musi być, zostaje z tyłu, żeby był ten pomagier, taki normalne przechwyty, krycie skrzydła yy, i pilnuj pozycji, ale tutaj będzie krycie środka akurat. Taka to mamy plan krycia skrzydła, on będzie kryć środek. Trochę niedociągnięcie. Tutaj zostaje z tyłu, normalne przechwyty, pilnuj pozycji. Tutaj to samo, jak widzicie, Loris ma ostrożny przy wrzutkach i za polem karnym jest zrównoważony. Role. No to role jak chcecie sobie ustawcie. Ja mam takie, nie wiem, ja tego nie zmieniam. Potwierdź. No, więc no tak. To było ogólnie chyba wszystko. Naprawdę fajnie się tym składem gra. Yy, Prrr, no, nic tutaj bym póki co nie zmienił ogólnie. Póki co. Nie, mogę sobie dać kapitan Zidana. Rzuty wolna, z wolnych Zidane. Z daleka to może być Nakata, rzuty karne. A niech będzie Martinelli, żeby miał rzuty rożne sprawy. Nie wiem, kto ma prawą. Ej, ka- A nie, tutaj chyba... Dobra, nie. Gites. No to... To byłoby ogólnie na tyle. Myślę, że taki szybki, krótki odcinek z mojej taktyki. Jak to wszystko wygląda. A jeszcze robię, jeszcze raz możecie zobaczyć skład. Jak widzicie, tak oto on wygląda. No, nie jest jakiś spektakularny. Przepraszam, nie umiem mówić, jeszcze jeśli coś źle powiedziałam teraz. No, ostatnio skończyłem tego Gakpo, polecam go naprawdę. Może po statystykach nie widać, ale naprawdę dobry jest. No, to byłoby na tyle, widzowie. Dzięki za oglądanie. Siema.